Siemanko drodzy widzowie, my już spakowani. Godzina 6:35. Siemanko Majson. Siemanko. Jedziemy <clears throat> na lotnisko i wracamy do Bangkoku po nasze bagaże, które zostawiliśmy w przechowalni i potem zobaczycie, co dalej. Także żegnamy się z Chiang Mai. Pożegnaj się.
Żegnam się.
Żegnamy się.
Chodź kochanie, bo będzie za minutę.
Idę, kochanie, idę. Czekamy na bolciarza. <clears throat> Jak zwykle się ociągają. My już na lotnisku po kontroli bezpieczeństwa czekamy na samolot. 8:10 mamy wylot do Don Mueang w Bangkoku. I co? I śniadanko. Pewnie zastanawiacie się, co mamy dzisiaj na śniadanie. Jesteście bardzo ciekawi, ja to wiem, ja to czuję. Dzisiaj na śniadanko, kochanie, co jest?
Co Paweł ma na śniadanie?
Ja mam sushi, bardzo dobre z ikrą. Już testowałem kilka odcinków temu. No i mamy jeszcze, proszę bardzo, proszę bardzo, zestawik. Bardzo dobre. Zapytacie się ile, ja wam odpowiem, 50 batów. Smacznego.
Dziękuję. Smacznego.
Kapunka! Ej. Przylecieliśmy ponownie do Bangkoku. Idziemy odebrać bagaż i mamy 3 godziny na przesiadkę, więc cóż, popracujemy trochę nad YouTube'em dla was.
Na przesiadkę.
Zostawiliśmy bagaż.
I co?
I idziemy do Maszka.
Zostawiliśmy bagaż i idziemy <laughs> pod złote łuki.
Pod złote łuki.
Maja mnie zabiera. No stwierdziła, że ma dość tajskiego jedzenia.
Nie powiedziałam tak. Nie powiedziałam tak. Nie, kłamczuch.
No dobra, będziemy testować, zdamy recenzję. Nie wiem, co ja chcę pokazać. Smacznego. My już przy gejcie. Majka poszła jeść drugiego hamburgera. Ja sobie odpalam właśnie program do montowania. Dalej sobie będę montował. W samolocie może też coś się uda. Także do zobaczenia w... Ja pierdzielę, gdzie my lecimy? Suruthai? Słuchaj? No to tam właśnie się widzimy. Właśnie wysiedliśmy z samolotu, jesteśmy już w...
No gdzie jesteśmy? Gdzie jesteśmy, Paweł?
No bo mi to nie wychodzi.
No próbuj, próbuj.
Surat Thai. Jesteśmy w Surat Thai. Idziemy odebrać bagaż. Następnie idziemy złapać jakiegoś busa, bo nie mamy niczego zarezerwowanego, do Khop Khun Thai.
Kaosok.
A, <laughs> Kausok. Także tak, no to...
Właśnie powiedziałeś dziękuję po tajsku.
A, to było dziękuję. A, okej. <laughs> Słuchajcie, jest mała komplikacja. Mieliśmy mieć busa o 15:30, jednak ten bus jest pełen, więc nieoczekiwane posiedzenie tutaj na lotnisku. Z tego świstka wynika, że zapłaciliśmy dwa razy po 350 batów. Cena się pojawiła. I mamy o 17:30 transfer z lotniska do tego parku narodowego, w którym śpimy. Ten park jest w dżungli i tam spędzimy dwie noce, a dalej to się zobaczy. Także pomontujemy, zjemy coś, odpoczniemy i ruszamy dalej.
Zapewne dziwicie się, czemu siedzimy w samochodzie. No perypetii ciąg dalszy, nie może być nudno. Maja troszeczkę się zestresowała.
Zdenerwowała.
A zdenerwowała się. Już śpieszę i tłumaczę. Kupiliśmy sobie bilet, tak jak w poprzedniej scenie widzieliście, za 700 batów. Cena się właśnie pojawiła. <laughs>
Ale to wtedy nie mówisz ceny.
Wiem, ale to jest magia YouTube'a.
Dobra, okej.
Czekaliśmy na tą 17:30, jednak przyszła do nas pani i powiedziała, że jednak będziemy mieli obsługę o godzinę, czyli dojedziemy o 18:30. Bus jedzie 2 godziny, więc bylibyśmy po prostu za późno. Nie mielibyśmy gdzie spać, nikt by nam nie otworzył. No więc ja przez przypadek zamówiłem Graba w aplikacji, coś takiego jak Uber. I co? I jedziemy za 1000 batów. Po półtorej godzinie w Bolcie właśnie dojechaliśmy do dżungli. Idziemy z gościem, który zaprowadzi nas do naszego domku. Ogólnie jest tu mega spokojnie, mega ciepło. Po prostu śpimy pod rany. Pod pionową skałą. Autentycznie tu jest pion. Ja. To są te domki. O, widzowie. To jest coś pięknego. Jakie wielkie jaszczurki tu biegają. Maja będzie zachwycona. Opa. Thank you.
Thank you. Jak ci się podoba, kochanie?
Okej. Bardzo mi się podoba. Mamy gniazdko.
Świetnie. Dzięki.
O kurde. O, tu jest gniazdo czegoś.
Co?
Nic, nic. O, niebieski, jaki ładny. Mamy tarasik z jednej strony i mamy tarasik z drugiej strony. Jest mała niedogodność, nie mamy prądu tutaj na naszą przejściówkę, więc miejmy nadzieję, że będziemy mogli się podładować w restauracji, do której idziemy.
Jak się czekinowaliśmy, jak się meldowaliśmy, to usłyszeliśmy od razu Polaków. Więc na takim zadupiu Polacy też są obecni. No niesamowicie, niesamowicie wygląda to. Na kornicy byśmy sobie takie posadzili.
Mhm.
Ty myślisz, że komuś się sypnęło po prostu tak ziarnem tutaj?
Na pewno.
Ja mam to zamknąć na kłódkę? W dżungli tak się zamyka?
Weź no, trzymaj to, psiknij mi na plecy.
Psiknij. Aha, bo tutaj jest konieczność psikania się szprejem na komary, żeby nie zachorować.
Psiknąć cię z tyłu?
No możesz. Ale weź to lotnisko, opanuj tam. Pięknie. Idziemy sobie pozwiedzać? Widziałem tutaj duże jaszczurki, kochanie. Moi kochani, pokazałbym wam tą górę, ale no nijak nie. Drzewa zasłaniają tutaj troszeczkę. Teraz jak tylko będzie możliwość, to wam pokażę. Tu kolejne domki. Zarąbisty pomysł. Nie wiem, skąd ty to wzięłaś, kochanie. No pewnie z TikToka.
Nie.
Nie?
Nie, sama znalazłam.
Sama znalazłaś?
Własnymi siłami.
Ja sama.
Na pustyni.
Czy to jest góra termitów? Nie. Dobra, nieważne, to tylko piach. Idziemy dalej.
Tu możesz górę.
O! Kochani widzowie, czy wy to widzicie? To jest pion. To aż sobie w drugą rękę wezmę telefon.
No.
Fantastycznie. I cisza. I smogu nie ma. Kolejny domek. Dużo tu palą ognisk. Nie wiem. Ogólnie jak tu weszliśmy, to czuć było od razu takim spalonym czymś.
Takim spalonym bambusem.
Spalonym bambusem, tak. Ale zobaczcie, być może oni tutaj palą ze względu na komary. Albo dzikie zwierzęta po prostu. No, sama mnie wzięłaś do dżungli. Jesteśmy pośrodku niczego. A tak, palmy. Uuu, fajna. Oj, kokosy. Patrzcie tu, nie wiem, czy ja tu mogę wchodzić.
Patrzcie, widzowie. Jezus, tam coś jest w środku. A, okej, dobra. Fałszywy alarm. Ja się zlękłem. Tu coś się buduje. Ogólnie jesteśmy w miejscu, gdzie niczego nie ma. Autentycznie niczego nie ma. O, tu jest kokos. Nie wiem, boję się go ruszyć, żeby coś mi nie zażarło. Chyba jest git. Przyjechaliśmy z tamtej strony, co wam pokazałem. Odjechaliśmy z głównej drogi. No i ta pani nam już powiedziała tutaj, że to jest bardzo mała wioska i żebyśmy jej dali znać, gdybyśmy gdziekolwiek chcieli jechać. Bo tutaj samochód przejeżdża raz na godzinę, a akurat mam to szczęście, że przejechał. No siema. Oni się tak tu witają. No i to jest cała wioska. Od tego domu tam w oddali po tą restaurację. No ale tak naprawdę tutaj lokali się tylko to prowadzą. Robi to wrażenie. Naprawdę dla kogoś, kto podróżuje po świecie i bywał w takich miejscach, no to może dla niego to jest normalne. Hej! Oj, zobaczcie, zbierają sobie coś. Nie wiem, co to są za drzewa. U nas się tak robi z brzozami. Ale w każdym... A może to kauczuk? Jak się pieprznąłem, to najwyżej to wykasuję. Ale każde drzewko ma dzbanuszek i coś do niego zbierają. I kury. I to jest ostatni dom w wiosce. Kurde, murowany. Elegancko. No i dalej już nic nie ma. Właśnie odganiane są pumy. I rozpalili ognisko, a jest 35 stopni. Ale to przeciwko komarom i innym insektom, które nas tu mogą zjeść.
Ja biorę chyba Panang curry with chicken.
A ja chyba pad thai. <laughs> Pewnie to słyszycie.
Co?
Pewnie to słyszycie.
Am?
Tylko gorące może być.
No. Trochę ostre. Kochani, my się żegnamy. Moje było pyszne.
Moje też.
Majkę przepalę właśnie. Jeszcze sobie jemy krewetki i coś tam innego, ale już się żegnamy. Z tego względu, że zaraz nic nie będzie widać, a GoPro w ciemności nie radzi sobie zbyt dobrze. Także dzięki za dziś i widzimy się jutro. Gdzie?
Na jeziorze.
Na jeziorze. Pa.